Jaką pracę wykonano, wciągając jednostajnie ciało o masie 100 kg na szczyt równi o długości 2 metry i nachyleniu 30 stopni? Współczynnik tarcia ciała o równie jest 1/10, a przyspieszenie ziemskie mamy przyjąć 9,8 metra na sekundę kwadrat. Wypisujemy dane. Szukana jest praca. Praca wykonana przez siłę zewnętrzną, ciągnącą to ciało w górę równi. Aby rozwiązać to zadanie, musimy rozpatrzyć wszystkie siły działające w układzie równia i ciało. Otóż to jest równia o kącie nachylenia alfa, wysokości h i długość, jaką przebędzie ciało wzdłuż równi s. Ciało na równi to ten kwadrat, w środku czarna kropa. Czarna kropa to środek masy tego ciała. Zwróć uwagę na taką rzecz, uczulam, że aby dodawać wektory do siebie, a tu za chwilę będziemy to robili, to te wektory muszą mieć wspólny punkt przyłożenia. Dodawanie wektorów przyłożonych do różnych miejsc, do różnych punktów ciała jest bezsensowne. Nie wolno dodawać wektorów, które mają różne punkty przyłożenia. Wydaje się naturalnym, że takim punktem, do którego powinniśmy przykładać wszystkie działające siły na ciało, jest jego środek masy. Zatem zaczynamy od najważniejszej siły, jaka w tym układzie występuje, to od ciężaru Q. Oprócz tego działają jeszcze dwie siły. Ciało naciska na równię, a równia zgodnie z trzecią zasadą dynamiki przykłada reakcję do ciała. Zwróć uwagę na to, że R i N, tak się umówiono, że siła nacisku jest prostopadła do podłoża, na które ciało naciska. Zatem R i N obie są prostopadłe do powierzchni równi. Zwróć uwagę na to, rysując R i N, aby były one prostopadłe do równi. Często na klasówkach zdarza się, że za chwilę będę rysował równoległobok, a wam wychodzi jakiś łamaniec, z którego to łamańca trudno wywnioskować, co jest sinusem, co jest kosinusem, bo tam nie ma kąta prostego.
Dwie siły działające na ciało, R i Q, dodajemy do siebie i znajdujemy ich wypadkową. Często autorzy zadań, nauczyciele nazywają tę siłę wypadkową tych dwóch R i Q siłą zsuwającą. Ja też ją tak nazywam i określam FSZ. Oczywiście siła wypadkowa musi być równoległa do równi, skierowana w dół. Siła wypadkowa R i Q. W tym momencie narysowałem równoległobok i znalazłem siłę wypadkową jako przekątną tego równoległoboku. A jak długa jest R? No oczywiście to jest bok równoległoboku i taka sama długa jest siła N. Obie siły R i N są związane trzecią zasadą dynamiki, związane ze sobą. Oprócz tego pojawia się siła tarcia. Skoro klocek, ten kloc 100 kg sunie w górę, to siła tarcia jest skierowana w dół równi. No i pracę wykonuje siła zewnętrzna, która ten klocek ciągnie do góry, siła F. Ponieważ w zadaniu jest powiedziane, że ruch klocka jest jednostajny, zatem długość wektora F jest równa sumie długości wektorów siły zsuwającej, wypadkowej i siły tarcia. Podkreśliłem na czerwono, że siła zsuwająca nie jest siłą newtonowską, taką jak F, R, T, N. Nie jest siłą przyłożoną przez inne ciało. To jest wypadkowa R i Q. No to teraz przystępujemy do obliczenia, do znalezienia pracy, jaką wykonano wciągając jednostajnie ciało. Wciągając, czyli jakieś urządzenie zewnętrzne przyłożyło siłę F i wciągnęło ten kloc na górę równi. Poszukiwana więc praca W będzie równa iloczynowi siły F, tej zewnętrznej przyłożonej do ciała, i przemieszczenia. A wcześniej powiedziałem, że ta siła zewnętrzna jest równa sumie siły zsuwającej FSZS i siły tarcia. No i teraz powinniśmy określić, czemu jest równa siła zsuwająca, czemu jest równa siła tarcia i zobaczyć, co z tego nam wyjdzie. Otóż, aby określić siłę zsuwającą, przyjrzyjmy się tutaj. Jeśli rysunek jest poprawnie wykonany, to tutaj pojawia się piękny trójkąt prostokątny, z którego to trójkąta znajdujemy stosunek siły zsuwającej do ciężaru jako sinus kąta alfa. No to stąd znajdujemy, że siła zsuwająca to mg sinus alfa.
Masę znamy, G znamy, kąt znamy, znamy wszystko. A następnie znajdźmy siłę nacisku. Ona będzie potrzebna nam do znalezienia siły tarcia, bo siła tarcia jest równa iloczynowi współczynnika tarcia i siły nacisku. Więc teraz szukamy siły nacisku. I zobacz, R, czyli ten bok w trójkącie, R do Q równa się cosinus alfa. Ale R jest równe N, więc piszemy N do Q równa się cosinus alfa, stąd znajdujemy N, siłę nacisku. No to teraz możemy sobie określić siłę tarcia. Następnie oba te wzory wstawiamy do równania pierwszego i zobacz, co się dzieje. MGS przed nawiasem, a w nawiasie sinus plus mi cosinus alfa. Wszystko jest znane. Podstawiamy wartości i znajdujemy, że jest to około 1150 dżuli.